Tu stoimy. Idziemy na ostatnią górę Łopiennik, która do kolekcji no brakuje. Znak tu mówi godzina 50, ale zejdzie na pewnie dużo więcej. Jest po deszczach. Tam stoimy po drugiej stronie jezdni. Łopiennik, tak jak mapa wskazywała, będzie wyglądało mniej więcej w ten sposób. Kąt 45 stopni gdzieś i tak będziemy gdzieś szli około, myślę, godziny, półtorej. Potem będzie lekkie wypłaszczenie i podejście pod szczyt. Ale ładnie. Szlak mokry, ślizgi jak jasna cholera. Się boję zejścia, jakie będzie jazda bez trzymanka. Ale kamień ruchomy, trzeba uważać, nie?
A u ciebie ciężej mi się wydaje.
Faktycznie ten gościa mówił na Roztokach. To jest dosyć stromy szlak na ten łopiennik. Nie popuści, nie? Cały czas górę. Pełno tych muszek takich, nie?
Masakra.
No jest dużo. No i trzeba iść dalej. One się do potu przyklejają, wiesz?
20 minut przed czasem.
20 minut przed czasem. Ostatni. Schodzimy już. Zadowoleni.
Dla nas to był duży sukces. Czy jest? Łopiennik też nie rozpieszcza, w zasadzie 4 km podejścia non stop, z tego 2,5 to takie dosyć mocne podejście. Najgorsze przed nami zejście tą stromizną w połowie szlaku, a bardzo padało w nocy i wczoraj. Jest jedno błoto. Trzeba będzie uważać, żeby się nie połamać tam. Ale jest gitara. Ale tych much jest, zobaczcie. A kurczę, masakra, co tych muszek jest. Już jesteśmy na finiszu Korony Bieszczad. Ostatnie zejście, ostatnie ładne widoczki z góry. Ale jest pięknie. I schodzimy do Dołżycy. Misja Korona Bieszczad zakończona. Pięknie. Po szlaku samochód stoi. Nie wiem, czy to prywatne, czy państwowe, nie mam pojęcia. Nie ma znaku zakazu, to można tutaj stać. Ale się będziemy zawijać i nasza przygoda z górskimi podbojami się na tą chwilę zakończyła. Jeszcze musi wytrzymać trochę przejazdów Wardeny. I na Boże Narodzenie na 2 tygodnie pójdzie do doktora, żeby ją przejrzał, czy wszystko jest gitara, czy nie. Kochanie, gratuluję.
Dziękuję ci bardzo.
<laughs>
Bardzo ci dziękuję, kochanie. Aj.
Jedziemy coś dobrego zjeść. Słuchajcie, sprawa się wyjaśniła. Właścicielem tutaj tego są lasy państwowe. Tak więc śmiało można tutaj wjeżdżać, parkować sobie. Nie wolno się kąpać, nie wolno wchodzić na lód tutaj w tym zbiorniku wodnym. Jest to zbiornik małej retencji górskiej. Tak więc podejrzewam, że jest bardzo głęboki i to na strzała jest bardzo głęboki na samo wejście, nawet tam nie będę podchodził. A niestety miejsce wygląda tak. Oczywiście GPS-a zaraz wam podamy do tego miejsca na dole. Tutaj jest główna droga na Cisną. Do Cisnej stąd jest jakieś 5-6 km. W zasadzie rzut kamieniem. Wyjście na Łopiennik zaraz po drugiej stronie ulicy. No fajne miejsce, ciche miejsce. Za dnia tu pewnie trochę hałasu, bo tu jest główna droga, ale wieczorami to tu samochody mało co jeżdżą.